25 kwietnia 2024 roku. Sądny dzień dla wielu frankowiczów. Po kilku latach Sąd Najwyższy w końcu zebrał się i debatował nad dużą uchwałą frankową. Czy mamy do czynienia z przełomem, czy wręcz przeciwnie, czeka nasz paraliż wymiaru sprawiedliwości? Przez wielu dzisiejsze posiedzenie Izby Cywilnej określane jest wydarzeniem tego roku dla frankowiczów, choć nie brakuje również głosów, że uchwała frankowa jest znacznie spóźniona i nikomu niepotrzebna. Bez wątpienia temat uchwały frankowej budzi emocje i widać to po komentarzach, które od początku tego tygodnia pojawiają się w mediach zarówno tradycyjnych, jak i społecznościowych. Wypowiadają się zarówno przedstawiciele banków, jak i pełnomocnicy frankowiczów i nikt nie ma wątpliwości, że dzisiejsze wydarzenia przed Sądem Najwyższym na stałe wpiszą się w karty wymiaru sprawiedliwości. Czy będziemy mieć do czynienia z przełomem w sprawach frankowych, czy wręcz przeciwnie, z paraliżem postępowań sądowych? A może wszystko zostanie po staremu i frankowicze będą wygrywać nadal 99% postępowań sądowych? Przedmiotem dzisiejszego posiedzenia Izby Cywilnej jest 6 pytań zadanych przez pierwszą prezes Sądu Najwyższego, które możemy podzielić na trzy kategorie. Pierwsza kategoria pytań dotyczy tego, jak sądy mają orzekać w sprawach, kiedy stwierdzą, że w umowie kredytowej znajdują się zapisy, które nie powinny wiązać kredytobiorców. Czy w takiej sytuacji sąd ma możliwość zastosowania średniego kursu NBP w miejsce kursu, który stosuje bank? Czy powinien odfrankowić taką umowę, czyli usunąć zapisy odnoszące się do kursu franka szwajcarskiego i nadal pozwolić obowiązywać umowie w czasie? Czy trzecia opcja, stwierdzić nieważność takiej umowy? Druga kategoria pytań dotyczy tego, jak sądy mają podejść do spraw frankowych w sytuacji, kiedy uznają już, że umowa powinna zostać uznana za nieważną. Czy w takiej sytuacji każda ze stron, czyli frankowicze i banki, mają swoje odrębne roszczenia i czy one powinny kompensować się w ramach jednego postępowania. Mówiąc wprost, czy frankowicze najpierw mają zażądać zwrotu rat, które świadczyli na rzecz banku, a dopiero w odrębnym postępowaniu ten bank może zwrócić się o swój kapitał, czy można to zrobić w ramach jednego postępowania i teorii salda. I trzecia, ostatnia kategoria pytań dotyczy kwestii przedawnienia roszczeń banków oraz dodatkowych roszczeń zarówno po stronie frankowiczów, jak i banku w sytuacji uznania umowy za nieważną. Jak widać po kategorii tych pytań, mamy do czynienia z kluczowymi kwestiami dla frankowiczów, choć były one kluczowe kilka lat temu, kiedy te pytania były zadawane. Dzisiaj funkcjonujemy w zupełnie innej rzeczywistości, posiadamy już wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, natomiast do tej całej układanki nadal brakuje uchwały Sądu Najwyższego, która potwierdziłaby te wszystkie orzeczenia. Z drugiej jednak strony, niespodziewanie problemem uchwały frankowej nie jest to, czy jest ona jeszcze potrzebna, ale fakt, czy zostanie w ogóle wydana. Na początku tego tygodnia informowaliśmy Państwa na naszym kanale, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że do uchwały frankowej nie dojdzie. Przyczyną tego faktu jest konflikt pomiędzy starymi sędziami a nowymi powołanymi przez neo-KRS. Dodatkowo oliwy do ognia dolał prokurator generalny Adam Bodnar, który złożył wniosek do Sądu Najwyższego, żeby wyłączyć z orzekania również nowych sędziów. Mamy zatem do czynienia z sytuacją, w której 9 starych sędziów wyłączyło się już z tego postępowania, natomiast prokurator wniósł o to, żeby również nowi sędziowie nie byli tutaj ujęci. Pierwsza prezes Sądu Najwyższego stanowczo zakwestionowała wniosek złożony przez prokuratora generalnego, tym bardziej, że nie jest on stroną w tym konkretnym postępowaniu, natomiast może określić swoje stanowisko. Ponadto zgodnie z zasadą legalizmu ustanowioną w Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, żaden organ ani żaden sąd w naszym kraju nie ma mocy do tego, żeby badać status sędziego, czy jest on tym sędzią, czy też nie jest. Jednocześnie sędzia Małgorzata Manowska wskazała, że obywatele oczekują na sprawne rozpatrzenie ich spraw, a nie na wojnę i wzajemne podważanie statusu sędziów. Tym samym Sąd Najwyższy dopuścił jedynie do głosu przedstawiciela prokuratora generalnego, a po wysłuchaniu jego stanowiska zamknął posiedzenie i udał się na naradę. Przechodząc już do części merytorycznej wydanej uchwały, to jeśli chodzi o pierwszą kategorię pytań, Sąd Najwyższy poszedł za kierunkiem wskazanym przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Jeśli chodzi o stwierdzenie faktu, że dana umowa zawiera zapisy, które nie powinny wiązać konsumentów, w takim przypadku sąd powszechny nie ma możliwości naprawienia tej umowy i zastosowania średniego kursu NBP, natomiast w gestii Sądu Krajowego pozostaje odpowiedzieć na pytanie, czy po usunięciu takiego zapisu dana umowa może dalej obowiązywać i w tym zakresie wydać orzeczenie o odfrankowieniu takiej umowy, czy druga sytuacja, w której sąd stwierdza, że bez takiego zapisu umownego umowa nie może dalej obowiązywać i w tym zakresie wskazuje na jej nieważność. Jeśli chodzi o drugą kategorię zagadnień związaną z rozliczeniem stron w przypadku wyroku stwierdzającego nieważność umowy kredytowej, Sąd Najwyższy powielił już swoje inne stanowiska w mniejszych składach i wskazał, że w takich sytuacjach powinna mieć zastosowanie teoria dwóch kondykcji. Zgodnie z tą teorią każda ze stron, czyli frankowicz, który wpłacał raty do banku, jak również bank, który udzielał kredytu, mają dwa odrębne roszczenia. W związku z tym w ramach pierwszego postępowania to najpierw kredytobiorca dochodzi rat, które wpłacił na rzecz banku i rolą sądu jest wydanie wyroku, w którym zasądzi właśnie tę kwotę, natomiast dopiero w odrębnym postępowaniu bank ma możliwość wystąpienia o swój kapitał. Jeśli chodzi o trzecią kategorię zagadnień dotyczącą dodatkowych roszczeń stron w przypadku stwierdzenia nieważności umowy kredytowej, Sąd Najwyższy stanął na stanowisku, że zarówno bankom, jak i frankowiczom nie należą się żadne dodatkowe rekompensaty. W tym zakresie również mamy do czynienia z odrębnością w stosunku do ostatnich orzeczeń TSUE, w których Trybunał wskazał, że owszem, bankom nie należą się żadne roszczenia o bezumowne korzystanie z kapitału i waloryzację, natomiast pozostawił pewną furtkę dla frankowiczów. Dzisiaj Sąd Najwyższy wskazał, że nie widzi takich podstaw w oparciu o prawo polskie. Zgodnie z naszymi przewidywaniami na najważniejszą kwestię wynikającą z wydanej uchwały Sądu Najwyższego wyrosła kwestia związana z przedawnieniem roszczeń banków. Przede wszystkim Izba Cywilna potwierdziła, że zgodnie z wyrokiem TSUE termin przedawnienia roszczeń banków nie powinien biec później niż termin roszczeń frankowiczów, zatem nie powinien być on liczony od momentu uprawomocnienia się wyroku w zakresie stwierdzenia nieważności umowy kredytu. Z drugiej strony upadł również najczarniejszy scenariusz dla bankowców, który zakładał, że termin przedawnienia roszczeń banków powinien być liczony od momentu uruchomienia kredytu, czyli sytuacji, w której frankowicze otrzymali niezbędny kapitał od banku. Wygrało zatem salomonowe rozstrzygnięcie, zgodnie z którym Sąd Najwyższy uznał, że termin przedawnienia roszczeń banków powinien biec podobnie jak w przypadku frankowiczów, czyli od momentu, w którym kredytobiorcy zakwestionowali treść podpisanej umowy z bankiem. Dlatego bank ma dokładnie 3 lata od momentu, kiedy kredytobiorcy złożyli wezwanie do banku lub reklamację i w takim czasie złożyć swój pozew o zwrot udostępnionego kapitału. Podsumowując dzisiejsze posiedzenie, najistotniejszy fakt jest taki, że Sąd Najwyższy w końcu wydał uchwałę frankową, zatem zakończyła się kilkuletnia saga związana z oczekiwaniem na to ważne stanowisko. W jaki sposób przełoży się ono na praktykę sądową i wymiar sprawiedliwości, dowiemy się tego w najbliższych miesiącach i na pewno omówimy ten temat na naszym kanale. Dlatego zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.